Cześć, witam Was bardzo serdecznie na tym odcinku. Tu w tym odcinku otworzymy sześć mega boxów na tym telefonie, a to zaraz. A tak to w ogóle zapraszam na wszystkie social media, do subskrybowania kanału i tak dalej. P, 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 p. Jak Ci się takie coś podoba, to możesz mi pomóc, zrobię zrzutkę i cała kasa zrzutek pójdzie na megabox. Ja pierdziel. Co tu się dzieje? Powiem wam, że to jest chore. Wchodzimy w telefon. Mm. Wchodzimy w telefon. I tu mamy, tu mamy takiego latającego osobnika. I tu kupujemy właśnie ten pakiet za dwadzieścia trzy złote. I nic nam z tego nie dropnie, jak znam życie. Mówię wam, nic z tego nie dropnie. Nie jestem z tych ludzi, którzy wiedzą, że mi dropnie legenda albo coś. Jakby była legenda, to może. W pierwszym megaboxie widzimy nic. Może będzie coś? Nic nie ma ciekawego. Pierdolę. Nic ciekawego nie ma. W drugim megaboxie też nic ciekawego nie będzie, jak znam życie. O! Nowa postać. Nowa postać. I nowa postać. Tak jakby nic nie dropnęło. Takiego ciekawego na mnie żadna legenda ani nic takiego. Teraz swoje trzy boksy otwieramy, megaboxy. Hej, Fairview.
Nic mi nie dropie. Może to. Halo, ja jestem legendę. <laughs> Ja jestem legendę. O, paper. Paper, pani, paper. To jest chociaż cud. Cud paper. Paper. I otworzymy sobie jeszcze szóstego tak na rozgrywki. Otworzyliśmy sobie sześć mega boxów i paper tylko wyleciał. Tylko paper, a ja się spodziewałem, że będzie Leon albo coś, Spike albo powiedzmy ten, ta trzecia legenda i coś tam, ale tak nie wyszło, ale... I zapraszam was do subskrybowania, jak chcecie więcej takich y, odcinków z otwierania y, skrzynek i w ogóle, to możecie mnie wspierać. Będzie tu w opisie taka rzutka na skrzynki i możecie i otworzymy sto skrzynek i może nam dropnie legenda albo coś. Nam tylko epic pyknął i takie nic ciekawego w tym życiu. Tylko epic. Piper, Sniper. Sniper też jest fajny. Można się pobawić. Jak chcecie recenzję ludzi po kolei, to mogę nakręcić tak recenzję różnych y, epików i tych innych dziwnych stworów. I tak ten. I, i do zobaczenia w następnym. Do zobaczenia.